Witam. Informacje dla iTVKobylany. Mówi Eliza Łukasik. Trzecioklasiści mogą odetchnąć z ulgą. Egzaminy mają już za sobą. Dowiedzmy się więcej o testach i o innych problemach absolwenta od osoby, która te trudne doświadczenia przeżywa na własnej skórze.
Ze mną Damian Gagucki. Cześć.
Cześć.
Jak poszły Ci egzaminy?
Egzaminy poszły mi bardzo dobrze, jestem bardzo zadowolony. Teraz tylko czekam na rezultaty.
A jaką szkołę i jaki profil wybierasz po ukończeniu gimnazjum?
Oczywiście walczy o mnie wiele znakomitych szkół, lecz z tych wszystkich szkół wybieram Platerkę.
Jakie masz plany na przyszłość?
Zawsze chciałem zostać sportowcem, ale teraz chcę zostać komentatorem sportowym.
Dziękuję.
16 maja klasa trzecia A wybrała się do Terespola, gdzie miała okazję zwiedzić starą prochownię kryjącą w sobie wiele atrakcji oraz wystawę prac graffiti nauczyciela z naszej szkoły, pana Grzegorza Puczki.
Witaj, Natalko. Jak czujesz się po wycieczce?
Hej, po wycieczce czuję się nawet dobrze, tylko jestem trochę niewyspana.
Jakie były atrakcje?
Byliśmy w forcie w Terespolu oraz widzieliśmy wystawę pana Grzegorza Puczki i wystawę ludową.
Co najbardziej zapamiętałaś?
Wystawę pana Grzegorza. Jest tam wiele ciekawych obrazów, które można również kupić.
Zachęcamy.
Hard Gok ciągle w akcji. Zespół wciąż pracuje i udziela się nie tylko w naszej szkole. Przypominamy o udziale w Bialskim Talencie. Głosujcie na Hard Gok. A tymczasem zapraszam na wywiad z wokalistką zespołu, która zdradzi nam więcej szczegółów.
Ze mną Weronika Stoma.
Witam serdecznie.
Gdzie w najbliższym czasie będzie można Was usłyszeć?
6 czerwca w Białej Podlaskiej w Bialskim Talencie. Zapraszamy do głosowania.
Dziękuję. A już w przyszły piątek w Białej Podlaskiej Must Be The Music tylko muzyka. Wszystkich chętnych zapraszamy. Spróbujcie swoich sił.
A teraz głos i mikrofon oddajemy Oli Nowickiej, która już niedługo zastąpi nas jako reporterka telewizji Kobylany.
Cześć. Witam, iTVKobylany. Obok mnie stoi Klaudia, zwana Kitką. Cześć.
Cześć.
Droga Kitko, czemu zaczęłaś nagrywać swoje jakże słynne filmiki?
Do nagrywania filmów zainspirowały mnie inne filmy polskich vlogerów.
Jak radzisz sobie z krytyką?
Staram się na nią nie zwracać uwagi.
Co najbardziej lubisz nagrywać?
Oczywiście wyzwania.
Jaki będzie twój kolejny filmik i kiedy się ukaże?
Jeszcze czas pokaże.
Dziękuję.
Obok mnie stoi Łucja. Cześć.
Cześć.
Do czego przygotowują się teraz Białe Anioły?
Przygotowujemy się do wstawienia musicalu pod tytułem Romeo i Julia.
Kiedy i gdzie odbędą się najbliższe warsztaty?
Na początku czerwca w Serpelicach.
Gdzie będzie można Was zobaczyć?
Pod koniec czerwca w Korycinie, a następnie na początku lipca na Kulturze Bez Granic.
Dziękujemy.
Za nami majówka, a przed nami kolejny długi weekend. Wakacje zbliżają się już wielkimi krokami, bo do końca roku szkolnego pozostało już tylko 6 tygodni. Dziękuję za uwagę.